Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku. Dzisiaj zabieram Was na zakupy spożywcze, ale nie wybieramy się tak naprawdę do żadnego sklepu, bo będziemy robić zakupy przez internet z dostawą do domu. Ostatnio bardzo często korzystamy z tej usługi i nie ukrywam, że jest ona bardzo wygodna i uważam, że w ostatnim czasie, w obecnej sytuacji na świecie bardzo też przydatna. I akurat dzisiaj potrzebujemy zrobić zakupy. Przy okazji pomyślałam, że pokażę Wam, jak to działa i też jak już te zakupy do nas dotrą, mogłabym Wam pokazać, co kupiliśmy, ile to wszystko kosztowało, żebyście mogli się zorientować, jak się mają teraz ceny produktów spożywczych w Turcji, bo nie ukrywam, że jednak wszystko dość mocno poszło do góry. Więc może to być dla Was ciekawe. Ja wiem, że taka usługa zakupów spożywczych online z dostawą do domu to pewnie dla Was nic nowego, nic zaskakującego. W Polsce na pewno też to funkcjonuje, ale sądzę, że jednak w dużych miastach, myślę, że w małych miejscowościach to nie jest aż tak popularne, więc może dla niektórych z Was będzie to ciekawe, albo będziecie też mogli sobie porównać, jak to działa w Polsce, jak to działa w Turcji. Jeżeli ktoś z Was korzysta z takiej usługi w Polsce, to dajcie mi znać w komentarzach, które polskie markety taką usługę oferują i czy jesteście z tych usług zadowoleni. A ja Wam powiem, dlaczego ja uważam tą usługę za bardzo wygodną i tutaj w Erciş potrzebną, szczególnie jeśli mieszka się na osiedlu, na którym my mieszkamy. Jeżeli nie orientujecie się, gdzie mieszkamy, jak osiedle wygląda, jak miasto wygląda, to zobaczcie koniecznie ten film. Tam wszystko dokładnie pokazywaliśmy. A teraz w skrócie tylko powiem, że mieszkamy na osiedlu, które jest oddalone od centrum miasta o 7 km. No i oczywiście tutaj na osiedlu mamy różne markety i sklepy, można sobie normalnie zrobić tutaj zakupy, no ale to są sklepy prywatne, więc wiadomo, że ceny też są wyższe niż jak się zrobi zakupy w jakimś markecie sieciowym. No i żeby zrobić zakupy w markecie sieciowym, no to trzeba by było jakoś dojechać do miasta. 7 km to sporo. Nie wszyscy mają samochód. I szczególnie teraz, kiedy jest zimno cały czas, mamy mróz, mamy strasznie dużo śniegu, stać na przystanku, czekać na autobus w tym śniegu, w tym mrozie, potem jechać zatłoczonym autobusem w tych maseczkach, a potem wracać jeszcze dodatkowo z tymi wszystkimi torbami i znowu iść z przystanku z nimi w tym śniegu, po tym lodzie. Absolutnie niewygodne.
Także myślę, że dla takich osób, które mieszkają tutaj daleko od miasta i nie mają samochodu, to jest mega rozwiązanie. No a poza tym, nawet jak my mamy samochód, no to teraz, słuchajcie, trzeba ubierać wszędzie te maseczki. Dopóki ja mam ubrać maseczkę chodząc na dworze, na zewnątrz, gdzie jest świeże powietrze, nie ma dla mnie problemu, bo no da się po prostu normalnie w miarę oddychać. Ale jak ja mam już w maseczce wejść do zamkniętego pomieszczenia, które jest słabo wentylowane i jeszcze tam w środku przebywa sporo ludzi, to ja po chwili już mam problemy z oddychaniem. Bardzo mnie to zaraz stresuje, irytuje, nie mogę się skupić. I no ciężko mi jest po prostu takie duże zakupy robić, więc jeżeli mam taką opcję do wyboru, to chętnie z niej korzystam. No i jak to wygląda? Z jakiego marketu w ogóle będziemy dzisiaj korzystać? Znaczy, w jakim markecie robić zakupy? Różne markety tą usługę oferują, ale my akurat dzisiaj zrobimy zakupy w markecie a101 czy też a101. No i teraz Wam powiem, jak to wszystko wygląda w ogóle, co trzeba zrobić. No najlepiej skorzystać z aplikacji w telefonie. Należy aplikację a101 kapıda, czyli a101 w drzwiach sobie na telefonie zainstalować i w tej aplikacji się zarejestrować. Przy rejestracji trzeba podać adres zamieszkania. I wiadomo, żeby później, jak włączamy tą aplikację i chcemy zrobić sobie zakupy, żebyśmy mogli zobaczyć tylko te produkty, które są akurat dostępne w markecie, który będzie według tego naszego adresu nas obsługiwał. To jest tutaj <laughs> najważniejsze. No ale dobra, słuchajcie, tak naprawdę to nasze zakupy ja już wcześniej rano zamówiłam, żeby one już za chwileczkę do nas przyszły, żebym nie musiała do wieczora czekać. Dlatego teraz pokażę Wam już po prostu przykładowo, jak ta aplikacja działa. Aplikacja się uruchomiła. Aha, chciałam zaznaczyć, że to nie jest niestety film sponsorowany, po prostu akurat z tego korzystam, to Wam to pokazuję. I zobaczcie, tutaj się wyświetla właśnie część adresu, na który będzie to wszystko dostarczone, a tutaj można zobaczyć datę i przedziały czasowe, kiedy najwcześniej może zostać zrealizowane nasze zamówienie. A tutaj właśnie są kategorie i zakupy robimy właśnie w ten sposób, że wybieramy kategorię na przykład warzywa, owoce i tutaj widać wszystkie dostępne warzywa, owoce, co jest na przykład na przecenie. No i powiedzmy, że wybieramy tutaj, nie wiem, banany, dodaj do koszyka i jest. No i później ja już tutaj celowo parę rzeczy <laughs> wybrałam, przykładowych, żeby Wam tylko pokazać, jak to działa. Jak już zrobimy zakupy, otwieramy nasz koszyk i jak jesteśmy z zakupów zadowoleni, wszystko już, co chcemy, wybraliśmy, no to przechodzimy dalej.
I tutaj możemy wybrać właśnie godziny, kiedy chcemy, żeby te zakupy zostały nam dostarczone. Dalej Wam nie pokażę, co się dzieje, bo mamy zapisane poniżej nasz adres i dane karty płatniczej, więc tego <laughs> tutaj nie zobaczycie. No ale dalej już po prostu się tylko przechodzi do płatności. Chciałam jeszcze Wam tylko tutaj coś pokazać. Tutaj jest informacja. No właśnie tutaj, że jeżeli chcemy skorzystać z darmowej dostawy akurat w tym markecie a101, jest informacja, że trzeba zrobić zakupy za przynajmniej 200 lir, a jeżeli nie chcemy robić aż tak dużych, no to przynajmniej za 50 lir i wtedy dowóz kosztuje dodatkowo 5,50. Więc tak to wygląda. Proste, bardzo proste w obsłudze, a ze strony marketu jak to jest? No jest do tego zatrudniony pracownik, on widzi zamówienie w systemie, pakuje wszystko to, co zamówiliśmy do koszyka, kasuje, pakuje w reklamówki i samochodem opisanym z logo tego marketu przyjeżdża na podany adres i przynosi wszystko nam pod drzwi. Także naprawdę bardzo to jest, myślę, wygodne. No co myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Ja nasze zamówienie, tak jak już mówiłam, jakiś czas temu złożyłam i czekam, aż do nas przyjedzie. Jak przyjedzie, to pokażę Wam, co kupiliśmy i ile to wszystko kosztowało. Okej, są zakupy, to teraz je szybko rozpakuję i pokażę Wam co i jak. Oh, ustawiłam się z tym wszystkim na stole i ledwo się zmieściłam. W ogóle nie wiem, jak się tutaj teraz ogarnę, żeby Wam to wszystko pokazać, ale jakoś sobie poradzimy, myślę. Słuchajcie, zanim przejdę do cen, pamiętajcie, żeby tego nie przeliczać na złotówki, tylko odnosić do tureckich zarobków. No chyba że chcecie wiedzieć, ile Was będą kosztować zakupy spożywcze, jak będziecie w Turcji na wakacjach i będziecie mieć w portfelu złotówki zamienione na liry. No to w takim przypadku no kurs jest taki, że jeżeli te ceny, które Wam teraz podam, podzielicie sobie na pół, no to będziecie mieć ceny w złotówkach. Ale no ja chciałabym się tutaj odnieść do tureckich zarobków, więc w momencie, jak będziecie wysłuchiwać tych wszystkich cen, pamiętajcie, że najniższa krajowa w Turcji to w tej chwili netto na rękę 2800 lir. Jedziemy.
Wiecie co? Może ja po prostu podejdę do kamery i będę Wam tak pokazywać bliżej wszystko, bo ja tu to się boję, że to wszystko powywalam. Kilogram cukinii 4,95. Kilogram pomidorów malinowych 6,95. Kilogram ogórków 4,95. Kilogram bakłażana 4,95. Szczypiorek 2,95. I tu z drugiej strony mam miętę 95 kuruszy. Kilogram cebuli lira 25. Kilogram pomarańczy 4,95. Pół kilograma ryby 18,95. Mieszanka mrożonych warzyw 5,45. I taka mieszanka warzyw 4,55. Taka mrożonka, gdzie jest groszek, marchewka i ziemniaki, w Turcji nazywa się garnitur. Mrożony kalafior 4,50. Mrożony szpinak 5,45. Pół kilograma takiego gotowego do piekarnika mini byrka z nadzieniem ziemniaczanym 7,95. Kilogram frytek 4,95. Taka wędlinka z indyka 3,45 i taka też z indyka 2,95. I taka też z indyka 7,50. Pół kilo takich śmiesznych różowych parówek z kurczaka 7,50. Mięso wołowe w takich kawałkach jak na gulasz 400 gram 22,90. Mięso mielone wołowe pół kilograma 23,50. Taki zestaw trzech różnych serów żółtych 13,90. Pół kilograma białego sera 15,90. Pół kilograma jogurtu naturalnego 3,75. Kupiliśmy dwa te jogurty. Litr mleka półtłustego 4,25. Litr oleju słonecznikowego 13,75. 30 jajek w rozmiarze L 21,50. Kilogram ziarenek pszenicy 4,25. My te ziarenka rzucamy w taką teraz zimą, jak nie mają gdzie sobie jedzonka znaleźć, bo leżą nas cały czas śnieg. Pół kilograma makaronu świderki 2,25. Herbata Earl Grey. I widzicie, że to jest 48 torebek, ale to nie są takie torebki do szklanki, tylko na cały czajnik. I za taką herbatę 17,50. Ogóreczki konserwowe 5,45. Paczka chipsów dość spora 3,45. 150 gram. Świeżo wyciskany sok z owoców bez dodatku cukru 700 ml to jest 6,75. 1,5 litra coli bez cukru 4,95. Mokre chusteczki 101 sztuk. 101 śmiesznie, że co, że sklepa 101? 6,95. I 4 ręczniki papierowe 13,50. I do tego doliczyli nam 5 reklamówek, razem kosztowały lirę 25. No i to już właściwie wszystko. I to wszystko kosztowało 294,60. Więc sami ocencie, czy to dużo, czy mało. No moim zdaniem niektóre produkty naprawdę są dość drogie. Widać, że bardzo drożeje nabiał, olej, mięso.
No co zrobić? Dajcie znać, jak tam w Polsce, czy takie produkty drożeją, czy nie. Albo w krajach, w których mieszkacie, jeżeli mieszkacie poza Polską. No i to tyle na dzisiaj. Muszę to teraz wszystko zapakować do lodówki. Te mrożonki już tu mi ciekną. To znikam. Do zobaczenia za tydzień. Görüşürüz.